Poszanowania kowboje, na wstępie dodam tylko, że jeśli chcesz, aby twój mit znalazł się na odcinku, dołącz do naszego Discorda, link do niego jest w opisie i na kanale Mity wyślij mit, a jest szansa, że znajdziesz się w odcinku. Miłego oglądania. Rumek. W misji Żegnaj drogi przyjacielu podczas wieszania Colma O'Driscolla, gdy postanowimy go uratować strzelając w sznur, pokaże się ukryta cutscenka. Okej, więc podnosimy sobie karabin Carcano i czekamy, aż wprowadzą tutaj Colma. Dobra. Aha. Misja nieudana i w sumie tyle. Nie da się. Eee, so, mi do balony. Red Harlow. Arthur i John inaczej celują z broni długiej. John przymyka oko. Jest z nami Julcia znana z live'ów. Pożyczmy sobie od niej karabin Springfield na przykład. I wycelujmy i na trybie fotograficznym zobaczymy, czy rzeczywiście Arthur nie przymyka oka. I tak, Arthur celując ma oba oka otwarte i czas się słapnąć do Johna. I wycelujmy i tryb fotograficzny i zobaczmy, rzeczywiście John, John przymyka oko, więc mit potwierdzony. Krotok Jabart. Gdy ukończymy grę na sto procent, pojawia się cutscenka przy grobie Artura. Co do tego mitu, e, sytuacja wygląda tak, ja mam dziewięćdziesiąt osiem kropka ileś tam procenta gry i stoję na wyzwaniach, więc e, nie sprawdzę tego osobiście, ale tak, taka scenka występuje, macie ją teraz na ekranie e, i tym samym mit e, jest potwierdzony. Ryszardzix. Koń Majka jest bardzo podobny do konia, którego możemy przywołać w Red Dead Redemption jeden, gdy ma się zerowy honor. Okej, mamy konia Majka, jest to Baylock. Mm, I przyjrzyjmy się, jak on wygląda. Jest dosyć charakterystyczny, ponieważ ma tutaj, e, jest cały czarny i z przodu ma e, biały pysk jakby. I teraz rzucam wam na ekranie porównanie z Red Dead jeden. Aczkolwiek, e, tak, mit potwierdzony. Fort. W opuszczonym już obozie Majka na wzgórzach obok Strawberry znaleźć możemy skrawek listu gończego wyznaczonego za Dutcha. Możliwe, że jest to dowód na to, że Bell już wtedy planował zdradzić gang i oddać Van der Lindego. Ten mit sprawdzimy dokładnie w tym miejscu, jest to mo- obok Montorest, obok Strawberry, tutaj widać lokalizację. List gończy za Dutchem. Mamy list gończy za Dutchem.
A tysiąc dolarów nagrody, poszukiwany żywy lub martwy za kradzież morderstwa Dutch van der Linde. I z tyłu, z tyłu nic. Ale rzeczywiście może to wskazywać na to, że Micah już wtedy chciał zdradzić gang i mit zostaje potwierdzony.